W hipergamii generalnie chodzi o to, że kobiety zawsze będą wybierały mężczyzn, którzy mają po pierwsze wyższą wartość na rynku matrymonialnym niż one, czyli raczej nie będą skłonne, żeby spotykać się czy wejść w jakąś relację z facetem niżej w tej hierarchii, a jednocześnie będąc już z facetem, który jest od nich wyżej, zawsze będą szukały i były bardzo uważne na mężczyznę, który jest wyżej tego mężczyzny, z jakim one się spotykają, czyli zawsze będą starały się mieć dla siebie najlepszą opcję. I to brzmi strasznie, to brzmi niesprawiedliwie i dlatego też tak wiele osób, które mówią o hipergamii, robi to z pozycji bólu dupy, z pozycji frustracji, złości na życie, na świat, na kobiety, niestety. Ja postrzegam hipergamię jak grę i najczęściej, gdy stajesz się lepszy w jakiejś grze, zdobywasz umiejętności, nabierasz cech, które pozwalają ci być lepszym również w innych grach, które rozgrywasz w takiej metagrze zwanej życiem. Więc jeżeli zgodnie z zasadą hipergamii chcesz stać się facetem na topie, którego kobiety zawsze będą wybierały, będzie miał najwyższą wartość na rynku matrymonialnym, to zdobywając cechy i pokazując zachowania, które w ten sposób pokażą kobiecie, że jesteś tym wysokowartościowym facetem, będziesz beneficjentem wyrobienia sobie tych cech również w innych obszarach życia, które nie mają żadnego związku z kobietami.